Siemaneczko, witajcie w kolejnym odcineczku na kanale, e, w kolejnym dniu z Neeq, tym razem nawet w dwóch dniach, bo to będzie vlog z dwóch dni, z piątku i z soboty. Dzisiaj lecimy i do biblioteki, i lecimy jeszcze poszukać jakichś fajnych winyli na miasto, e, a jutro będziemy em, mieli próbę z zespołem, pierwszą, e, o godzinie siedemnastej, także mam nadzieję, że będzie ten odcinek Wam się bardzo podobał, e, że zainteresujecie się też działalnością mojego zespołu. E, Ja Was bardzo serdecznie zapraszam do oglądania, stawcie jeszcze łapkę w górę, suba tam na dole, a ja już lecę z materiałem.
So we can be free. All the things you said, all the things you said, running through my head, running through my head, running through my head. All the things you said, all the things you said.
No i jesteśmy, powiem Wam, y, idziemy w stronę metra, ale idziemy taką inną drogą, krzaczorami, albowiem to tutaj będzie nagrywany teledysk do piosenki o Bemowie. Ja ją reklamowałem y, na Instagramie, jeżeli chcecie, no to wbijajcie na Instagrama. Y, No i właśnie tam reklamowałem trochę tę nutkę, teasowałem ją, y, no i właśnie tutaj będzie nagrywany y, część teledysku, właśnie w tym miejscu. Em, jakoś na dniach, bo pogoda jest ładna, więc y, trzeba by z niej skorzystać. No i myślę, żeby na dniach tutaj właśnie y, nagrać fragment teledysku. Poza tym będą one nagrywane w jeszcze kilku innych miejscach. Natomiast y, na pewno w tym miejscu będzie nagrywana jakaś część tego teledysku. Y, no i tak naprawdę piosenka, nuta ujrzy tak naprawdę światło dzienne już za niedługo. Y, Powiem wam, że początkowo myślałem, żeby trzymać ją mimo wszystko do ym, czerwca. Y, No bo tam single z tej płytki będą dwa, nie? Z tej hip-hopowej mówię teraz. Y, No i chciałem trzymać to do czerwca, ale z drugiej strony, y, skoro nutka jest skończona, ja ją teasowałem już i wiem, że wiele osób czeka też y, na to, by usłyszeć y, coś poważniejszego niż piosenkę minecraftową, y, no to właśnie za niedługo ona ujrzy światło dzienne i na dniach jakoś tutaj będzie nagrywany właśnie w tym miejscu y, teledysk, który będzie, mam nadzieję, bardzo dobry i że wam się spodoba, nie? Y, To jest taka, takie moje marzenie, żeby wam przypadł ten teledysk do gustu, y, bo powiem wam, że nuta mega siedzi, naprawdę się mega postarałem, dużo pracy w to włożyłem, a na dniach pojawi się też jeszcze jeden specjalny odcinek, powiem wam. E, Natomiast to już y, Zachowam dla siebie jaki, ale mogę wam tyle powiedzieć, że to będzie coś, czego ym, myślę, że się nie spodziewaliście i się nie spodziewacie. Coś, co już kiedyś robiłem, yy, ale w totalnie nowej wersji, bo yy, nie chcę zdradzić za dużo, nie? Ale powiem wam, że kiedyś już robiłem podobny odcinek. On generalnie mi tam się audio wykrzaczyło w tym odcinku. W tym yy, chciałbym, żeby audio się nie wykrzaczało i zrobię, zamie- yy, i zrobię coś, czego jeszcze, mówię, nie robiłem wcześniej, jeżeli chodzi o gatunek, nie? Mi się wydaje, osoby, które oglądają mnie od dawna, y, mogą się domyśleć, co to będzie. Y, jeżeli się nie domyślacie, no to lepiej będziecie mieli niespodziankę na dniach. To już tutaj. Zaraz będziemy wchodzili do środka, a może coś wam nagram ze środka. Zobaczymy, czy w ogóle coś fajnego będzie, nie? Dobra, powiem wam szczerze, przesiedziałem y, chyba z godzinę z kawałkiem i nie znalazłem nic, nic fajnego. Jeszcze w międzyczasie poszedłem do drugiego tutaj y, antykwariatu z płytami i powiem wam, że nic fajnego nie znalazłem, nie? Trochę jestem zawiedziony, ym, bo miałem nadzieję na konkretnie płytkę The Number of the Beast. Z okazji tam chyba czterdziestolecia tej płytki wydana została specjalna wersja z płytką tam live, yy, chyba Hammersmith czy jakoś tak. Yy, polowałem na tę płytkę, nie udało się niestety. Ym, mówi się trudno i, i żyje się dalej, nie? Yy, lecimy do biblioteki teraz, a jeszcze wcześniej do domku się napić. Jesteśmy już pod domem. Do biblioteki powiem wam, że pojadę na rowerze, bo tak będzie po prostu szybciej, bo biblioteka jest otwarta jeszcze tylko przez pięćdziesiąt minut. Ja tutaj muszę wrócić po książkę, po książki na wymianę. O wymianie już wam wspominałem w jednym z poprzednich odcinków. Polega to na tym, że to jest taka biblioteczka, wy tam możecie dać książki, które nie czytacie, zabrać stamtąd książki, które wam się podobają. Totalnie za darmo. Na samym Bemowie znam Z pięć takich miejsc. Na Woli znam trzy. No i takim jest generalnie w całej Warszawie jest całkiem sporo. Fajna inicjatywa generalnie. Yy, ja totalnie ją popieram, stąd też biorę książki właśnie tam na wymianę i na rowerze będziemy musieli się kopnąć znowu. Jeżeli chodzi w ogóle o jutrzejszą próbę zespołu, to powiem wam, że mam plan nawet, jak ta próba będzie wyglądać. Pierwsza godzina, poświęcimy sobie pierwszą godzinę na spokojne przejechanie przez Sunset Listę, na spokojnie, a drugą, bo mamy studio na dwie godziny, poświęcimy na po prostu utrwalanie piosenek, które gramy wspólnie, nie? Jako zespół. Taki jest plan. Zobaczymy jeszcze, co z tego wyniknie. No i przede wszystkim tego jestem pewien, że będzie mega fajnie. To będzie pierwsza próba w ogóle tego zespołu i to mnie trochę stresuje, ale z drugiej strony sprawia, że jestem bardziej podekscytowany. No i zobaczymy, czy to wypali, nie? Ja mam nadzieję, że tak. Aczkolwiek wiecie, tu jest dużo naprawdę rzeczy, które mogą się wydarzyć, tak czysto teoretycznie, o których ja nawet mogę sobie nie wyobrażać, nie? Ja może jestem przewidywalny i potrafię przewidywać też, wiesz, wiecie co, to co może się zdarzyć, nie? Ale w tym planie z zespołem jest tyle niewiadomych, że ja naprawdę nie mam bladego pojęcia, co się może zdarzyć, nie? No najgorszy scenariusz no to jest taki, że ktoś się wykruszy, nie? Jeżeli będzie to jeszcze wokalistka, no to ja ym, mam kogoś na jej miejsce, nie? Ewentualnie. Y, natomiast y, mi się wydaje, że będzie git, nie? Zobaczymy jeszcze, jak to wszystko brzmi jutro o godzinie siedemnastej. Wracamy sobie z biblioteki, zaczyna się robić już trochę chłodno. Ym, lecimy do domu, ja sobie pewnie puszczę jakiś serial, y, odpocznę, a jutro będzie trzeba trochę ogarnąć pokój i y, próba zespołu, nie? O godzinie siedemnastej mam studio, więc do dziewiętnastej, więc mi się wydaje dwie godziny jak na pierwszą próbę to będzie sporo. Sobie pogramy, fajnie poćwiczymy. No i mam nadzieję, że będzie fajnie, nie? Że coś z tego fajnego naprawdę wyniknie, że się uda stworzyć coś naprawdę niezapomnianego. Ja piszę dużo nowych utworów, teraz komponuję dużo, więc mogę wam powiedzieć, że nowe utwory będą naprawdę mega zajebiste, nie?
Siemaneczko, jest już e, sobota. E, Lecimy zaraz do sklepu kupić dziewczynom jakieś e, fajne prezenty, a potem e, na próbę zespołu. E, Także będzie fajnie. No, lecimy już do sklepu ogarnięci. E, Na dworze jest tak rzeźko na razie, ale mogę się założyć, że e, później w ciągu dnia będzie naprawdę e, ciepło się zrobi. A, a jeżeli chodzi o prezenty, to dla siostry i mamy chciałbym kwiaty, dla e, dziewczyn z zespołu. E, Myślałem o jakiejś czekoladzie po prostu, nie? Ale to się jeszcze zobaczy. Bo jak to się mawia, zoba- pożyjemy, zobaczymy. Lecimy do Wola Parku, tam jest taniej. I, i, i wiecie, godowa wypłata z maka jest czasami niewystarczająca i nie można sobie pozwolić na wszystko, niestety. Więc y, trzeba jakoś nauczyć się z tym żyć, nie? <laughs> Ale, ale mogę wam powiedzieć, że y, dzisiaj po raz pierwszy będziecie mogli usłyszeć y, fragment y, setlisty, y, którą zagramy, i powiem wam, że no na pewno mi się wydaje, że wam się spodoba. No będzie ogień, nie? Ja sam zadbam o to, żeby tam naprawdę był, y, był ogień, żeby było naprawdę fajnie, naprawdę zajebiście. Y, Ja daję siebie dwieście procent, wiem, że reszta zespołu też daje siebie dwieście procent, więc y, no mówię wam, będzie naprawdę zajebiście, nie? Zresztą będziecie mogli w tym vlogu to zobaczyć. Y, To jest w ogóle trzeci vlog, y, czwarty, yy, piąty, Boże, gdzie robię vlog z więcej niż jednego dnia, nie? I, i powiem wam, że e, ciężko się wtedy nagrywa, nie? Bo e, nie chcę robić wam takich długich tasiemców. E, dla mnie maksymalnie to jest trzydzieści minut, to jest maks tego, jak długi film mogę nagrać. E, więc powiem wam szczerze, że em, Dłuższych nie chcę. Jeżeli nagrywam z więcej niż jednego dnia, to czasami ciężko jest zrobić y, krótszy vlog, bo czasami nawet z jednego dnia wychodzi mi y, pół godziny, nie? Więc tutaj tak naprawdę trzeba bardzo uważać przy przycinaniu, żeby fajnie to przyciąć, żeby to miało, wiecie, ręce i nogi, nie? Poza tym znajdujemy się w tym miejscu samym co wczoraj. Um, wczorajszy dzień, no to taką końcówkę wam nagrałem w ogóle, nie? Bo y, miałem już tak trochę, powiem wam, y, pomysł na nagranie vloga na początku był z samej próby, ale pomyślałem, że mogę zrobić dwa dni z Neeq w jednym, no bo w sumie i tak wczoraj wychodziłem na miasto, więc y, było co robić. Y, tutaj będzie nagrywany ten teledysk, y, no na dniach jakoś, nie? Y, no i mogę wam powiedzieć, że no będzie naprawdę fajnie, nie? Y, ja tutaj dokładam wszelkich starań, żeby to wyszło jak najlepiej i mam nadzieję, że wy to docenicie łapką w górę i subem tam na dole, bo lecimy po trzysta subów, nie? Siemaneczko, ja już wróciłem do domu, kupiłem dziewczynom finalnie y, kwiatki, tulipany, y, siostrze jakąś bombonierkę i dziewczynom z zespołu jakieś czekolady i mam wrażenie, że wydałem więcej niż powinienem i że portfel mnie zabije, y, bo tak prawdopodobnie zresztą będzie, ale to y, mi się wydaje jest, y, jest y, temat w ogóle na inny odcinek. Ja tutaj się już przygotowywuję, pakuję. Tutaj mamy jeden, jedną gitarkę, tam będzie druga też w pokrowcu, a tutaj w tym plecaku mamy wszystkie jakieś, wiecie, rzeczy typu loopery, efekty, kable i, i, i tego typu, wiecie, cały osprzęt. Jak będzie trzeba jeszcze, to ja mogę kolejne wydrukować.
Spoko, jakby co, co to sobie yy, przeskanuję i ten, tylko y, chciałam sobie tylko spytać.
Ciszej.
Nie no, możesz wziąć. Ja mam drukarkę, ja to mam też cały plik.
Bo też mam drukarkę, więc spokojnie, tylko muszę po prostu wziąć do domu i się w domu następnym razem muszę zaśpiewać.
Dobra, czyli tu, tu ciszej, tu głośniej, tu porąbane.
No tak, nie? Czekaj, trzeba gitarę w ogóle podłączyć. Podłączona lepiej działa, nie?
Dziwnie to brzmi. I tu po prostu składasz i chowasz do torby. I masz gdzieś, czy się porysuje, czy nie, bo to nie zmienia nic.
No to też, no.
Czyli w to ciszej.
W to ciszej, yy, bo ja mam wrażenie, że to zagłusza w ogóle te bębny, nie?
Dobra. Czyli to tak, a to tak.
Tak, no.
Dobra. Zapewne zapomnę o tym, ale okej.
A jakbyś oba założyła na siebie?
Nie ma opcji, bo to brzmi tak.
Nie ma opcji.
Nawet jak zrobię trochę... Mogę trochę. Czekaj, ciszej. Mogę trochę, ale to wtedy się odbija. Więc to, to brzmi chujowo.
No właśnie. O Jezu, trzeba sobie jakoś... Po to są te próby, nie?
Jakoś damy radę, coś wymyślę.
<clears throat> Damy radę.
Tylko mnie zaczęło atakować coś. <laughs> Nie wiem co. Dobra, nieważne.
Dobra, grajcie.
Lecimy.
Jadymy.
Dzieci wesoło wybiegły ze szkoły, zapaliły papierosy, wyciągnęły flaszki, chodnik zapluły, ludzi przepędziły, siedzą na ławeczkach i ryczą do siebie. Wszyscy mamy źle w głowach, że żyjemy. Hej, hej, la, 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 hej, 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 wszyscy mamy źle w głowach, że żyjemy. Hej, hej, la, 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 hej, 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 tony papieru, tomy analiz, genialne myśli, tłumy na sali. Godziny modlitw, lata nauki, przysięgi, plany, podpisy, drugi. Wszyscy mamy źle w głowach, że żyjemy. Hej, hej, la, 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 hej, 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 wszyscy mamy źle w głowach, że żyjemy. Hej, hej, la, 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 hej, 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 hej. Wzorce, przykłady, szlachetne zabiegi, łańcuchy dłoni, zwarte szeregi, warstwy tradycji, wieki kultury, tydzień dobroci, ręce do góry, wszyscy mamy źle w głowach, że żyjemy. Hej, hej, la, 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 hej, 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 wszyscy mamy źle w głowach, że żyjemy. Hej, hej, la, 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 hej, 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 hej. Dzieci wesoło wybiegły ze szkoły, zapaliły papierosy, wyciągnęły flaszki, chodnik zapluły, ludzi przepędziły, siedzą na ławeczkach i ryczą do siebie. Wszyscy mamy źle w głowach, że żyjemy. Hej, hej, la, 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 hej, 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 wszyscy mamy źle w głowach, że żyjemy. Hej, hej, la, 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 hej, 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 wszyscy mamy źle w głowach, że żyjemy. Hej, hej, la, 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 hej, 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 wszyscy mamy źle w głowach, że żyjemy. Hej, hej, la, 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 hej, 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 hej.
Wychowały krzyk Kłamstwa. Kocham światło, ale nie wychodzę za dnia. Jestem niedoszłą gwiazdą rocka, która spadła. Nie mogę się pozbierać, no bo skończyłem w kawałkach. Wychowały krzyki, kłamstwa, rak star, ósma brama śmierci to mój raj. Do ostatniego tchu, do samego końca. Niedoszła gwiazda rocka. Zamknięty we własnym Alcatraz, cztery białe ściany w mojej głowie cela. Moja strefa komfortu, jednocześnie sala tortur, albo czerwony pokój, zapraszam skarbie, sprawdź. Coś mi wypadło stąd, w sensie z głowy, coś mi wypadło z rąk, w sensie dosłownie. Zawsze muszę tłumaczyć, o co mi chodzi po kilka razy, a i tak na końcu każdy ma dosyć. Za dużo gadam i męczę, za dużo myślę, więc cierpię. I słyszę głosy mojej głowy, żebym wziął się za siebie, że wtedy będzie mi lepiej, zniknie poryty beret, a szczerze to nie wiem, czy będę w stanie jutro wstać. Wychowały krzyki, kłamstwa. Kocham światło, ale nie wychodzę za dnia. Jestem niedoszłą gwiazdą rocka, która spadła. Nie mogę się pozbierać, no bo skończyłem w kawałkach. Wychowały krzyki, kłamstwa, rak star, ósma brama śmierci to mój raj. Do ostatniego tchu, do samego końca. Niedoszła gwiazda rocka.
Jestem już po próbie i powiem wam, że oglądam sobie serial i było naprawdę spoko. Zresztą tak jak widzieliście, no było mega fajnie. Um, muszę wam powiedzieć, że to jest coś niesamowitego, nie? Yy, także mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek w ogóle wam się podobał. Yy, zostawcie łapkę w górę, suba tam na dole. My się widzimy w kolejnym odcineczku. Yy, też odcineczku dosyć nietypowym, bo odcineczku, w którym wrócimy sobie na chwilę do yy, pracy w McDonaldzie. Ale co tam będzie się działo, to wam nie zdradzę. Zostawcie łapkę w górę i suba, żeby nie przegapić następnych filmów, bo teraz filmy będą pojawiały się regularnie. Yy, trzymajcie się i do następnego. Cześć!